Psalm 27 Pan, moją światłością. Dawidowy. Pan światłem i zbawieniem moim, kogóż mam się lękać? Pan obroną mojego życia, przed kim mam się trwożyć. Gdy na mnie nastają złośliwi, by zjeść moje ciało, w wtenczas oni, wrogowie moi i nieprzyjaciele, Chwieją się i padają. Chociażby stanął naprzeciw mnie obóz, moje serce bać się nie będzie. Choćby wybuchła przeciw mnie wojna, nawet wtedy będę pełen ufności. O jedno, proszę pana, tego poszukuję, bym w domu pańskim przebywał po wszystkie dni mego życia, abym zażywał łaskawości pana, stale się radował jego świątynią. Albowiem On przechowa mnie w swym namiocie w dniu nieszczęścia, ukryje mnie w głębi swego przybytku, wydźwignie mnie na skałę. Już teraz głowa moja się podnosi nad nieprzyjaciół, co wokół mnie stoją. Złożę w Jego przybytku ofiarę radości, zaśpiewam i zagram Panu. Usłysz, Panie, głos mój, wołam, zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mnie. O tobie mówi moje serce, szukaj jego oblicza. Szukam, o panie, twojego oblicza. Swego oblicza nie zakrywaj przede mną, nie odpędzaj z gniewem swojego sługi. Ty jesteś moją pomocą, więc mnie nie odrzucaj i nie opuszczaj mnie, Boże, moje zbawienie. Choćby mnie opuścili ojciec mój i matka, to jednak pan mnie przygarnie. Panie, naucz mnie Twojej drogi, prowadź mnie ścieżką prostą ze względu na mych wrogów, nie wydawaj mnie na łaskę moich nieprzyjaciół, bo przeciw mnie powstali kłamliwi świadkowie i ci, którzy dyszą gwałtem. Wierzę, iż będę oglądał dobra pańskie w ziemi żyjących. Ufaj Panu, bądź mężny, niech się Twe serce umocni. Ufaj Panu.